Dzień dobry i witam Was bardzo serdecznie na czwartym odcinku z serii F1 25 Kariera Mój Zespół. Czas na Grand Prix Bahrajnu po ostatnim Grand Prix Japonii, gdzie jak widzicie jechaliśmy jako Jarno Opmeer i zajęliśmy 10. pozycję. Kolejny punkt dla zespołu i dla kierowcy, a Victor Martins jechał jako AI, no i zajął 19. pozycję. Nie była to ostatnia pozycja, no ale wciąż 19, 10. pozycja, trochę duża różnica, trochę duża strata, można powiedzieć, do Opmeera. Aktualnie Martins jest na 8. pozycji z 12 punktami, a Opmeer 11 z 5. W klasyfikacji konstruktorów jesteśmy na 5. pozycji z 17 punktami. Verstappen prowadzi w kierowcach i Red Bull też jest na czele w konstruktorach. Teraz przechodzimy do wydarzenia działu inżynierii, gdzie mamy wizytę gwiazdy. Chcę nagrać teledysk w naszym dziale wytrzymałości. No i jak odrzucimy, to nic się nie stanie, a jak się zgodzimy, to morale w dziale wytrzymałości pójdą w dół i będziemy mieli aktywność. No i się zgadzamy na to, gwiazda będzie mogła nagrać teledysk, może trochę kibice zobaczą, jak wygląda siedziba, trochę więcej się dowiedzą o nas, no a niestety z wytrzymałością morale pójdą trochę w dół. No ale to nic, później się wszystko i także chyba wyprostuje. Na temat wytrzymałości to musimy robić rozwój jednego ulepszenia, jakim jest skrzynia biegów, ulepszone materiały i będzie bardziej wytrzymałe. Również przejdziemy do ulepszenia sekcji, jako że w ostatnim odcinku udało się ukończyć jedno ulepszenie, to zaczniemy robić po prostu kolejne ulepszenie, jakim będzie rozszerzenie rozwoju aero. Będziemy mogli jednocześnie robić dwa ulepszenia w rozwoju. Nie badać, ale rozwijać, tworzyć, budować ulepszenia. No i to zajmie 14 dni i tam wydaliśmy parę milionów na to, ale stać nas na to. No i też przechodzimy do ulepszenia w kadrze, jakim będzie zespół do spraw zarządzania przetargami, minus 5% kosztów ulepszeń sekcji. I to w sumie nie wiem, czy wszystkich sekcji tylko, czy tylko sekcji kadry. Jeżeli tylko sekcji kadry, no to przynajmniej będziemy mieli tańsze ulepszenia sekcji kadry, a jeżeli wszystkich sekcji, to świetna informacja. No a teraz czas przejść do badania, gdzie jak możecie zauważyć w podwoziu nie możemy robić więcej badań, ponieważ będziemy musieli zrobić ulepszenie sekcji, więc tak naprawdę lepiej byłoby robić to ulepszenie sekcji niż aerodynamiki, no ale dobra, to nic. Poczekamy na to już ulepszenie aerodynamiki i później zrobimy ulepszenie w podwoziu, żebyśmy mogli dalej kontynuować rozwój naszego samochodu. A tymczasem Robimy ulepszenia w układzie napędowym i w wytrzymałości też zrobimy sobie ulepszenie, więc trochę z niektórymi działami idziemy do przodu, a z niektórymi musimy aktualnie poczekać. Jeszcze sobie przypisujemy parę aktywności, no i już przyspieszamy czas.
Hey, Chief, we've got multiple parts out of research.
Za niedługo Grand Prix Bahrajnu, no a właśnie jeszcze zanim to skończyliśmy jedno ulepszenie z podwozia i jak możecie zauważyć, właśnie wszystkie ulepszenia z podwozia po prostu czekają na rozwój, a już nie możemy ich więcej badać, więc nawet to dobrze, bo przynajmniej nie tracimy za dużo na tym, że nie możemy ulepszać naszego podwozia.
Don't forget to develop them. We've got performance sitting on the table that we could be getting into the car.
No i właśnie to jedno ulepszenie z podwozia przydzielimy kierowcy, jakim będzie Jarno Opmeer, ponieważ Opmeer miał 6, Martins miał 7 ulepszeń, teraz mają porówno, pomimo tego, że każdy ma inne ulepszenia. Martins ma lepszy układ napędowy, a Opmeer ma lepsze podwozie. No i również jeszcze tutaj udało się ukończyć ulepszenie uaktualniony intranet, czy tam internet, nie, intranet chyba w kadrze, ale zanim jeszcze przejdziemy do weekendu wyścigowego, to sobie przydzielimy kolejnego kierowcę do skautowania albo po prostu do rozmawiania z nim. I najpierw myślałem nad Oscarem Piastrim, tylko Piastri no jest trochę drogi, prawie 24 miliony. Alex Albon też nie jest tani, ale właśnie Albon jest dobrym kierowcą, jest nawet w miarę młodym i to właśnie z nim będziemy chcieli sobie porozmawiać. Nie wiem, czy na następny sezon, no ale może kiedyś podpiszemy z nim kontrakt. Fajnie byłoby mieć Alexa w zespole, bo jednak jest on dosyć doświadczony. No a zanim jeszcze przyspieszymy czas do wyścigu, znaczy zanim kwalifikacje, to będziemy jechali jako Victor Martins w Bahrajnie.
Well, as the sun goes down, the speeds go up. It's almost time to get underway for this shootout for the fastest time and the best possible grid position for tomorrow's race. Let's get on with it. It's qualifying for the Bahrain Grand Prix.
A więc tak, zaczynamy już tutaj kwalifikacje w Bahrajnie. Normalnie Bahrajn dotychczas był pierwszą rundą, a tutaj w nowym kalendarzu w 2025 roku Bahrajn jest dopiero czwartą rundą. Już tutaj na pierwszym okrążeniu prawie mieliśmy kontakt z Estebanem Oconem, na szczęście Ocon przyhamował, a ogólnie samochód spisywał się tak mieszanie, czasami dobrze, czasami gorzej, więc zobaczymy, jak po prostu wyjdzie. Miejmy nadzieję, że jak najlepiej. A po pierwszym sektorze jesteśmy szybsi od naszego teammate'a. Po drugim sektorze zwiększamy tą przewagę do 0,7, Więc naprawdę jesteśmy błyskawiczni aktualnie tutaj na torze w Bahrajnie, a teraz kończymy już to okrążenie.
And that's P13, P13.
Co to będzie za pozycja? Siódma pozycja, 0,2 straty do Bearmana.
Understood, stopping this lap.
Zobaczymy zaraz, jak to będzie wyglądało już po tym, jak wszyscy ukończyli swoje okrążenia. Rozpoczynamy ostatnie okrążenie tutaj w Q1. Aktualnie jesteśmy na 15 pozycji. Czy będziemy wyżej, czy przejdziemy do Q2, to już zaraz się o tym wszystkim dowiemy. Po pierwszych trzech zakrętach poprawiamy się, nie jest jakaś super wielka przewaga, ale no jednak 1/10, a po pierwszym sektorze trochę z poślizgiem wyjeżdżamy z czwartego zakrętu. No niestety obniża się nam ta poprawa, lecz jesteśmy szybsi od Jacka Doohana, chyba był Jack Doohan w tamtym momencie. No i kończymy drugi sektor, wciąż się poprawiamy względem naszego ostatniego okrążenia. Jesteśmy chyba szybsi, czy wolniejsi, chyba wolniejsi od Jacka Doohana. No i teraz kończymy to okrążenie. Co to będzie za pozycja, co to będzie za czas? Już się zaraz o tym dowiemy. Czy przejdziemy do Q2? Tak jest, przechodzimy na 16 pozycji. Jest to świetna dla nas informacja. Naprawdę aktualnie w tym samochodzie ważne jest przejść do Q2. Jak już przejdziemy do Q2, to Q3 no byłoby świetne, lecz na Q2 możemy zakończyć. Nawet jesteśmy o 0,2 przed Estebanem Oconem, więc pewnie przechodzimy do Q2, a niestety nasz teammate Jarno Opmeer odpada na ostatniej pozycji, prawie sekunda straty do nas. No naprawdę jest to spora strata, ale miejmy nadzieję, że Opmeer poradzi sobie lepiej w wyścigu. Tymczasem my przechodzimy do Q2, rozpoczynamy tutaj pierwsze okrążenie i zaraz dowiemy się, czy przejdziemy do Q3, a tak naprawdę przejście do Q3 i każda kolejna pozycja to już trochę będzie dla nas taki bonus. Po pierwszym sektorze 28,9, taki czas, jesteśmy szybsi od Olivera Bearmana, więc jest to dobra informacja. Tak samo jesteśmy szybsi od Gabriela Bortoleto, jeżeli się nie mylę, więc też to jest super, świetna informacja dla nas. No i teraz kończymy to okrążenie. Co to będzie za pozycja? Już zaraz się dowiemy. P7, 0,8 straty do Maxa Verstappena. No trochę straciliśmy <laughs> czasu, ale to jest jednak Max Verstappen, Red Bull. Red Bulle są naprawdę szybkie. My jesteśmy najgorszym samochodem w stawce. A rozpoczynamy już drugie okrążenie, czyli ostatnie okrążenie tutaj w Q2. No i zaraz zobaczymy, Czy będziemy wyżej niż P13, czy będziemy niżej, czy może przejdziemy do Q3, to zaraz się też o tym wszystkim dowiemy. Po pierwszym sektorze jesteśmy wolniejsi od Liama Lawsona, ale o tylko 3 setne. Po drugim sektorze, tym razem do Gabriela Bortoleto, jesteśmy szybsi, więc jest to lepsza informacja. Tam chyba 1/10 przewagi, coś takiego. No i teraz będziemy już dojeżdżać do mety. Ostatni zakręt, 0,2 poprawy względem naszego ostatniego okrążenia, nawet 0,3. Przejeżdżamy przez metę. Co to będzie za pozycja? Czy przejdziemy do Q3, czy nie? P13, no niestety nie przechodzimy, ale wciąż 13. pozycja to jest dobra pozycja. Będziemy mieli szansę nawet powalczyć o punkty. Norris pierwszy, drugi Hamilton, trzeci Russell. My odpadamy na 13. pozycji, no ponad 0,2 straty do Jacka Doohana, a też odpada Yuki Tsunoda, 6 setnych straty do Japończyka. Więc nie jest to gigantyczna strata do kierowcy Red Bulla, a jednak Tsunoda w ostatnim wyścigu zdobył podium, więc no naprawdę nie były to świetne kwalifikacje do Japończyka. No ale czas przejść do wyścigu. Zobaczmy, jak nam pójdzie, czy uda nam się zdobyć jakieś punkty.
There was a race against time in 2004 to get Sakhir ready for its Grand Prix debut. But today, the only race is where it matters, right on track. Welcome to the Bahrain Grand Prix. We go racing today around the 3.36 miles of the magnificent Bahrain International Circuit, with 15 corners and two good passing opportunities into turns 1 and 4. Keep an eye out for drivers locking the front left tyre into the tricky braking zone of turn 10. It's time to take a look at our starting grid for today's race. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position. And Lando Norris lines up alongside. Looking down the rest of the grid, we have Leclerc, Hamilton, Oscar Piastri and Russell, Albon, Fernando Alonso, Hulkenberg and Jack Doohan, Lawson, Tsunoda, Victor Martins and Bortoleto, Sainz, Bearman, Esteban Ocon and Pierre Gasly, Antonelli, Hadjar, Stroll and Jarno Opmeer completes the grid. Which of these talented drivers will come out on top today?
To więc tak, strategia na ten wyścig to są tym razem dwa pit stopy, tak samo jak w Japonii, softy, mediumy, hardy. Druga strategia jest interesująca, trzy pit stopy, softy, softy, mediumy, mediumy. Lecz uważam, że dwa pit stopy najlepiej pojechać w tym wyścigu. Ta druga strategia naprawdę jest taka ciekawa, szybka, ale wolniejsza niż ta pierwsza. Nawet uważam, że dobrą strategią byłyby na przykład softy, hardy, softy, lecz no pojedziemy tak, jak nam gra podała, można powiedzieć, jak gra uważa, że powinno być najlepiej i najszybciej.
Go out.
Wszyscy bez kar, nic się takiego nie zadziało ze stawką. My wciąż startujemy na 13 pozycji, Opmer na ostatniej pozycji.
Way back to the starting grid to form up and get ready for lights out. Let's hope the race ahead.
Parkujemy już nasze samochody na polach startowych. Jestem ciekaw, jak to wszystko wyjdzie. Czy będziemy mieli szansę powalczyć o jakieś punkty. Czy Max Verstappen czwarty raz z rzędu wygra wyścig, bo jednak on postawił tego Red Bulla na pole position. To czy czwarty raz z rzędu wygra Grand Prix w tym sezonie? To też się zaraz o tym wszystkim dowiemy. Już cała stawka zaparkowała i będziemy mieli zaraz 5 czerwonych świateł. I startujemy z Grand Prix Bahrajnu. Ruszyliśmy, bardzo długo nas przytrzymali, ale ładny start w naszym wykonaniu, bardzo spokojny. Nic za bardzo się nie wydarzyło, wszyscy ładnie wystartowali. Już tutaj patrzymy na wewnętrznej, że może zaatakować Liama Lawsona do pierwszego zakrętu. Bardzo powoli wszyscy jadą, nikt nie chce uszkodzić sobie jednak skrzydła na tym pierwszym okrążeniu, bo przed nami 45 minut ścigania, a wy macie oczywiście skrócone 45 minut. No ale do czwartego zakrętu już teraz wyprzedzamy Liama Lawsona, ale Lawson nie odpuszcza, jest wciąż po zewnętrznej, no ale ostatecznie wyprzedzamy go. Dosyć szeroko pojechaliśmy w piątym, nie, szóstym zakręcie. Możliwe, że nie mieliśmy za bardzo dogrzanych opon. Jesteśmy też blisko Nico Hülkenberga, nawet tam chyba doszło do lekkiego kontaktu z Niemcem. No ale nie zaatakujemy tutaj go do tego naprawdę ciężkiego zakrętu. Łatwo zablokować tutaj, to jest chyba 10. zakręt, łatwo zablokować tam koło. Na szczęście nie zrobiliśmy tego na pierwszym okrążeniu. No ale teraz właśnie kończąc pierwsze okrążenie uznaliśmy, że nie zaatakujemy Niemca i to chyba była zła decyzja, ponieważ teraz Carlos Sainz atakuje nas, wyprzedza nas, my spadamy na 13.
DRS now enabled. DRS enabled.
pozycję, jeszcze Liam Lawson tutaj powraca do tej rywalizacji, no lecz utrzymujemy 13. pozycję, a Sainz wyprzedza Hülkenberga. Hülkenberg zaparkował tak naprawdę na zewnętrznej, przez co nie mogliśmy za bardzo wykorzystać tego spowolnienia przez Nico i nie mogliśmy go wyprzedzić, przez co spadamy na 13. pozycję. Niezły jeszcze poślizg wyjeżdżając z czwartego zakrętu. Lecz teraz na drugim tutaj okrążeniu ponownie w 10. zakręcie Mieliśmy lepszy wyjazd niż Nico Hülkenberg i teraz z DRS-em będziemy chcieli zaatakować Niemca do 11 zakrętu i też tak robimy po zewnętrznej. Jesteśmy przed Hülkenbergiem, awansujemy na 12 pozycję.
Good job.
No i teraz na trzecim okrążeniu Hülkenberg nie odpuszcza, chce dalej z nami walczyć i wyprzedza nas, lecz my wykorzystujemy to, że byliśmy na wewnętrznej i jesteśmy z powrotem na 12 pozycji, a teraz Tsunoda, Doohan i Sainz walczą przed nami o 9. pozycję, czyli już o punkty, lecz aktualnie wszyscy tutaj spokojnie jadą. Doohan zblokował koło, staraliśmy się wyprzedzić Carlosa Sainza po zewnętrznej, ale to się nie udało.
Caution, caution.
Mamy teraz żółte flagi przed nami i jest to Yuki Tsunoda. Ma kontakt, jest duży Yuki z Carlosem Sainzem, tam jakieś części się posypały, to chyba był samochód Carlosa Sainza. Czy Sainz ma jakieś uszkodzenia?
Okay, clear.
No, byłaby to świetna informacja dla nas, ale nie możemy się aktualnie o tym za bardzo dowiedzieć. Hülkenberg atakuje nas do przedostatniego zakrętu, lecz utrzymaliśmy tą 11. pozycję. No i chyba Sainz ma uszkodzenia. Duża strata teraz do Jacka Doohana przez Hiszpana i wyprzedzamy go bez problemu. Tak jest, tam miał uszkodzone skrzydło, lecz przez żółte flagi nie mogliśmy wyprzedzić Hiszpana, ponieważ było to nielegalne wyprzedzenie. Musieliśmy oddać tą pozycję. Sainz z dużym poślizgiem wyjeżdża z drugiego zakrętu i teraz do czwartego zakrętu z DRS-em wyprzedzamy Hiszpana po zewnętrznej i awansujemy w punkty na 10. pozycję. Bardzo ładnie aktualnie jedziemy. No i teraz wjeżdżamy na szóste okrążenie i weźmiemy się za kolegę Sainza, czyli za Alexa Albona. Albon jedzie, tak stara się bronić przed nami, lecz my po zewnętrznej przepięknie wyprzedzamy go, objeżdżamy go szeroko. Niestety dostajemy ostrzeżenie za limity toru, ale mamy DRS i możemy uciec Albonowi. Awansujemy na 9. pozycję, więc już jesteśmy w punktach w bardzo wczesnej fazie tego wyścigu.
We're going to box this lap, push hard on the in-lap.
No i teraz na 9. okrążeniu będziemy zjeżdżać do boksu i niestety te softy były już za bardzo zużyte, żeby doścignąć Jacka Doohana. No ale może w kolejnym stincie będziemy mogli powalczyć z Australijczykiem. Tak naprawdę czas okaże. Zjeżdżamy do boksu, nieźle straciliśmy kontrolę, zablokowaliśmy tam nieźle koła, na szczęście wyhamowaliśmy do 80 na godzinę. No i teraz panowie, proszę, bez żadnych błędów, szybki pit stop, tego potrzebujemy. Czy tak też będzie? Zaraz się dowiemy. Opmer jest w boksie, a my niestety mamy problem na tylnej prawej oponie.
Okay, there seems to have been a problem attaching the right rear wheel. We need to try and put that behind us, and let's finish this race strong.
No, długi pit stop, Doohan odjechał nam trochę, nawet Albon jeszcze nas wyprzedził, więc naprawdę no nieładny pit stop, panowie.
All right, we'll be doing one more stop today. One stop left in this strategy.
Załamka, po prostu załamka. No ale teraz na 10. okrążeniu dostajemy drugie ostrzeżenie za limity toru, więc to też nie jest świetna informacja dla nas. No i już doścignęliśmy tutaj Duchana i Alex Albona. Albon jedzie na zużytych softach, on będzie musiał za niedługo robić pit stop.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Jedzie na innej strategii Albon niż wszyscy inni, ale niestety tutaj do 10. zakrętu Albon jechał powoli przez te zużyte opony i po prostu wjechaliśmy w tył Jacka Duchana i uszkodziliśmy sobie przednie skrzydło, więc no niestety reszta wyścigu będzie ciekawa. Miejmy nadzieję, że to uszkodzenie za bardzo nas nie spowolni.
Mind that front wing, it's going to need replacing if it takes too much damage.
No i Mark nam tutaj potwierdza, że mamy te uszkodzenia, więc zaraz się przekonamy, ile czasu będziemy tracić. Już Hülkenberg nas wyprzedza. No i przez to, że tam Lawson był na wewnętrznej i trochę uderzył w naszą tylną prawą oponę, to musieliśmy trochę kontrę zrobić. No a teraz tutaj bronimy się przed Lawsonem w bardzo ciekawy sposób. Tak nagle zjechaliśmy na jego linię jazdy, lecz chyba Lawson przez tamten kontakt w przedostatnim zakręcie ma jakieś uszkodzenia, bo nagle bardzo dużo czasu stracił. No i też pod koniec, znaczy kończąc 14. okrążenie, Lawsona już nie ma za nami. Ale natomiast jest za nami Pierre Gasly, który też starał się w przedostatnim zakręcie zaatakować nas, ale odpuścił. No i po prostu stracił multum czasu. Lecz na 15. okrążeniu mamy powtórkę z rozrywki i Pierre Gasly wyprzedza nas tym razem przed ostatnim zakrętem. No i zostanie na tej 10. pozycji. Ładnie tak zablokował nas, nic nie mogliśmy zrobić.
Try to stay with them. They might make a mistake and we can still regain a position.
No i niestety przez to, że nie mamy też w ogóle baterii i nie mamy też przedniego skrzydła, nic za bardzo nie możemy zrobić i nie możemy powalczyć z Gaslym.
We're approaching the pit window now, and you're going to be on hards next time.
Aktualnie jesteśmy na 11. pozycji. A teraz na 17. okrążeniu Oliver Bearman się do nas przybliża. No i Oli będzie nas też atakować do przedostatniego zakrętu. Tylko on nie jak Gasly będzie przed nami, tylko dopiero na prostej będzie z nami walczyć. Mamy tym razem baterię, mamy DRS, no i na szczęście zostaniemy przed Bearmanem.
Okay, we want you to pit this lap, so push now, push.
Bearman nas nie wyprzedzi do pierwszego zakrętu, a też na następnej prostej DRS będzie mieć on już DRS, więc czy nas zaatakuje? No nie, Bearman jest chyba za daleko, ta prosta jest za krótka, żeby nas mógł zaatakować. I teraz na 18. okrążeniu zjeżdżamy do boksu. Oli nie zjechał z Kimim Antonelli. No i teraz my robimy drugi pit stop i jak też możecie zauważyć, w prawym dolnym rogu zmieniamy skrzydło. No i już to niestety stracimy szansę na jakiekolwiek punkty, ale nawet gdybyśmy nie zmienili skrzydła, to byliśmy po prostu za wolni, żeby z kimkolwiek walczyć. Więc bardzo długi pit stop, 7, no prawie 8 sekund, a jeszcze przez to, że Hadjar przejeżdżał, musieliśmy dłużej poczekać w pit stopie.
Okay, let's go now. Come on. Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time. We're happy with that one. Pit strategy complete.
No i spadamy na 18.
See these tyres through to the end now.
pozycję, więc no już tak naprawdę nie mamy szans na nic. Teraz bardziej jedziemy, żeby ten wyścig dokończyć. Wyprzedzamy Albona i Lawsona w boksie, awansujemy na 16. pozycję dzięki temu.
Okay, so we're leading after threes, 1.8 seconds.
No i właśnie na tych hardach z wymienionym skrzydłem to po pierwsze jedzie się o wiele lepiej niż z zniszczonym skrzydłem. Teraz wyprzedzamy Gabriela Bortoleto i Estebana Ocona, natomiast Ocon ma softy i był dosłownie za nami, jak wyjeżdżał z boksu, więc za bardzo nie możemy powalczyć z Francuzem, a szczególnie, że nie mamy baterii i też bardzo słaby mieliśmy wyjazd z ostatniego zakrętu. Może gdyby nie ten wyjazd, to byśmy mogli powalczyć z Francuzem, no ale niestety brak baterii powoduje, że nie możemy walczyć z Haasem, tylko musimy po prostu tak jechać. I tak naprawdę do końca wyścigu nawet jesteśmy blisko Hadjara, lecz niestety nie mamy baterii i nie możemy zaatakować go, a w późniejszych fazach, znaczy toru, jesteśmy bardzo blisko Hadjara, lecz niestety nie ma, znaczy mamy baterię, ale to nie są miejsca na wyprzedzanie i później na prostej startowej, gdzie jest miejsce na wyprzedzanie, nie mamy baterii. Lecz teraz mamy większy problem, jakim jest Gabriel Bortoleto.
Final lap, final lap. Push, push.
Wjeżdżając na ostatnie okrążenie, ten Sauber jest bardzo szybki z DRS-em, lecz na szczęście my wybroniliśmy się po wewnętrznej i zostajemy przed nim na 15. pozycji. No i teraz mamy ostatnie okrążenie, przedostatnia prosta, to nie jest prosta DRS, więc może się wybronimy przed Gabrielem. Mamy dużo baterii tym razem, no i na szczęście chyba zostaniemy przed Brazylijczykiem, ale jeszcze przed nami dojazd do mety. Gabriel będzie mieć DRS, jest bardzo blisko, lecz udaje nam się utrzymać tą 15.
And that's the end of the race. We'll see you in Parc Fermé.
pozycję. No nie był to świetny wyścig, straciliśmy dwie pozycje względem pozycji startowej. Przynajmniej dobrze, że 15. pozycja, nie 16, no ale no mogły być punkty, gdyby nie to uszkodzenie, gdyby nie ten wjazd Wyduchana, ten wyścig byłby kompletnie inny.
And in the end, there was no Verstappen. Max Verstappen, he takes victory.
Only three can take to the podium, and here they come. One of the all-time greats celebrates yet again. It's another podium, it's another top step for Max Verstappen.
To więc tak, Max Verstappen czwarty raz z rzędu w tym sezonie wygrywa tutaj w Bahrajnie. Drugi Charles Leclerc, jeżeli się nie mylę, i trzeci Lando Norris. Tak jest, tak właśnie wygląda podium. Gratulacje dla całego podium i gratulacje dla ekipy Red Bulla za zwycięstwo czwarty raz z rzędu. No, nasz wyścig nie był tak fenomenalny jak Maxa Verstappena. Verstappen pierwszy, drugi Leclerc, trzeci Norris, czwarty Hamilton, piąty Piastri, szósty Russell, siódmy Alonso, ósmy Gasly, dziewiąty Hülkenberg i dziesiąty Doohan. My kończymy ten wyścig jako Martins na 15. pozycji. Straciliśmy, powtarzam, dwie pozycje względem pozycji startowej, natomiast nasz teammate Jarno Opmeer, może zaraz do niego przebijemy, tak jest, zakończył ten wyścig na 17. pozycji, czyli zdobył 5 pozycji, no i to jest najlepszy wynik, można powiedzieć, drugiego kierowcy, który nie jest prowadzony przeze mnie. 17. pozycja, ostatnia to była 19. pozycja, więc gratulacje dla Jarno. Verstappen prowadzi 45 punktów przewagi nad Norrisem, później Piastri, Leclerc i Hamilton zamyka top 5. Martins wciąż ósmy z 12 punktami, a Opmeer niestety nie przeczytałem. Red Bull prowadzi 135 punktów, 21 punktów przewagi nad McLarenem, trzeci Ferrari, czwarty Mercedes i piąty wciąż Tito Motorsports, jeden punkt przewagi nad Williamsem, dzięki temu, że Williams nie zdobył żadnych punktów w tym wyścigu. Pod względem finansów podobno nikt sobie nic nie uszkodził i dostaliśmy 100 tysięcy dolarów, pomimo tego, że <laughs> jako Martins uszkodziliśmy przednie skrzydło, a ocena kibiców idzie wciąż do góry. Ja wam dziękuję za ten odcinek, jeżeli wam się podobał, stawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dnia, papa, no i cześć!